Będę jadł o 500 kalorii więcej, żeby być na nadwyżce i szybciej budować mięśnie. Szybciej to zbudujesz, ale niestety tylko więcej tkanki tłuszczowej. Zdecydowanie lepiej, jeżeli będziesz na zerze kalorycznym albo na lekkim deficycie, jeżeli chcesz jednocześnie tracić tłuszcz i budować mięśnie, bo na przykład startujesz z sylwetki chudo-tłustej. Wiem, że każdy Ci mówi, żebyś na masie jadł dużo kalorii, żebyś był na nadwyżce, ale jeżeli Ty nie jesteś pewien, czy Twój plan treningowy jest dobry, skuteczny i nie jesteś pewien, czy w praktyce będziesz potrafił wykonywać odpowiednią ilość MSP, to niestety nie wykorzystasz nadwyżki do budowania mięśni, a do nabierania tkanki tłuszczowej. Jem kanapki z nutellą, pączki i pizzę, ale wszystko zapijam białkiem, żeby makroskładniki i kalorie się zgadzały. Więc chyba wszystko jest ok. Niezdrowe produkty nasilają stany zapalne i sprawiają, że nabierzesz zdecydowanie więcej tkanki tłuszczowej niż masy mięśniowej. Nie liczy się tylko ilość kalorii, ale także ich jakość, czy są to produkty zdrowe. Dlatego powinieneś jeść więcej makaronów, ziemniaków, ryżu, kaszy, mięsa, nabiału, warzyw, owoców i zdrowych tłuszczów. Na treningu robię bardzo dużo serii, bo słyszałem, że im większy bodziec, tym chyba większy przyrost masy mięśniowej. Dokładnie tak to było. Do pewnego momentu faktycznie tak jest, że im większy bodziec, tym większy przyrost masy mięśniowej. Ale wielkość bodźca nie zależy od ilości serii, a od ilości mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Przez to, że mam dużo serii, to muszę je robić bardzo szybko, no i przez to mój odpoczynek między każdą kolejną serią jest naprawdę bardzo, bardzo krótki, gdzieś około 30 sekund. Jest to oznaka tego, że nie trenujesz odpowiednio ciężko. W wykonaniu serii metodą MSP powinieneś odpocząć około 3 minuty. Inaczej bardzo szybko stracisz siły, nie będziesz odpowiednio rozpraszał zmęczenia i Twój trening będzie bardzo mocno nieskuteczny. Nie sprawdzałem postępów i po miesiącu ważę już 5 kg więcej. Tylko że moje ręce wciąż są chude, a urósł mi tylko brzuch. Kontrolowanie przyrostu masy ciała oraz pozostałych postępów, na przykład robiąc pomiary, zdjęcia i kontrolując swoje samopoczucie, jest bardzo ważne. Bez tego nie wiesz, czy idziesz w dobrym kierunku, czy masa niestety zniszczy Twoją sylwetkę. Chyba faktycznie masz rację. Wygląda na to, że wiele rzeczy robię źle i powinienem je jak najszybciej poprawić, bo długoterminowo to ja na pewno nie będę zadowolony ze swojego ciała. A tak w ogóle to skąd Ty to wszystko wiesz? Obserwuję Dawida na Instagramie, a on buduje atrakcyjne sylwetki u mężczyzn, którzy czują się źle w swoim ciele lub chcą wyglądać lepiej. Oglądam jego filmy na YouTube, no i korzystam z jego programu od chudego do umięśnionego, w którym mam absolutnie wszystko o tym, jak jeść, jak trenować, jak robić raporty, żeby zbudować umięśnioną, atrakcyjną męską sylwetkę, nie tracąc przy tym swojego życia codziennego. A dodatkowo Dawid mi gwarantuje, że korzystając z jego programu zbuduje od 5 do 10 kg masy mięśniowej w ciągu jednego roku.
Naprawdę musisz to sprawdzić. A jeżeli Tobie taki format filmu się podoba, to będę Ci bardzo wdzięczny o napisanie mi o tym w komentarzu pod tym filmem, żebym wiedział, aby robić takich materiałów więcej. Zapraszam Cię oczywiście do moich pozostałych filmów, na mojego Instagrama. Natomiast jeżeli chcesz mieć gwarancję tego, że zmienię Twoją sylwetkę, to napisz do mnie wiadomość prywatną na Facebooku, WhatsAppie albo Instagramie i sprawdzę, czy mamy przestrzeń do współpracy, żebyś raz na zawsze zmienił swoją sylwetkę, no i to jak źle się z nią czujesz. Sam film natomiast polub, podbij i udostępnij znajomemu, który potrzebuje zbudować masę mięśniową, ale niestety coś mu to nie idzie, bo wiele rzeczy robi źle.